Witam serdecznie, ja jestem na swoim miejscu, tam jest Gnom, Jakub Kwiatkowski został zwolniony z P Z P N u, więc zapraszam na podsumowanie tego, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu w świecie futbolu, zwłaszcza polskiego. Jeden mecz w tygodniu, zapraszam. Jakub Kwiatkowski został zwolniony z P Z P N u po jedenastu latach współpracy. Była to decyzja podjęta rzekomo przez Michała Probierza i Tomasza Kozłowskiego. Wśród zarzutów przemawiających za zwolnieniem Kwiatkowskiego głównym zarzutem było to, że nie został on zakwalifikowany do delegacji, która pojechała na losowanie grup Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Warto tutaj zaznaczyć, że UEFA, bo UEFA organizuje Euro, zaprosiła wyłącznie trenerów reprezentacji, które mają już pewny awans, a nasza, jak wiadomo, jest w barażach i tego awansu pewnego nie ma. Podobno nie podobało mu się również zachowanie Kwiatkowskiego na konferencjach oraz to, że w czasie ostatniego zgrupowania Kamil Grosicki udzielił wywiadu bez poinformowania o tym reszty sztabu. Także tutaj nie chodzi absolutnie o to, co Grosicki mówił, podobno. No Kwiatkowski w swoim oświadczeniu jest mocno rozgoryczony całą sytuacją, a tak z mojego punktu widzenia najbardziej wygranym jest chyba nie kto inny, tylko sam cesarz P Z P N u Cezary Kulesza, bo on jak zwykle umywa ręce. O tym, że ochroniarz lewego ma coś za uszami szemranym typem oczywiście nie wiedział. Stasiaka w samolocie również nie znał i wpadł na niego całkiem przypadkowo. Tak samo w przypadku zwolnienia Kwiatkowskiego również nic o tym nie wie. No po prostu maestro intrygi, nic więcej nie trzeba tutaj dodawać. Wracając już na ligowe podwórko, a dokładnie na pierwszoligowe podwórko, Jakub Błaszczykowski sprzedał część swoich udziałów w Wiśle Kraków, ale nadal pozostaje drugim największym współudziałowcem. Różnica między Błaszczykowskim a Adamem Łanoszką jest naprawdę tutaj taka już symboliczna. Dziennikarze sugerują tutaj, że przepływ funduszy między akcjonariuszami wynika po prostu z trudnej sytuacji finansowej krakowskiego klubu. Klub miał być zasilany przez trzech największych współudziałowców zależnie od procentu wkładu. Sprzedaż tych akcji sprawiła, że Łanoszka wpłacił niewiele mniej od Kuby Błaszczykowskiego, także są to dość duże kwoty. I tylko po to odbyła się ta sprzedaż akcji. Ale to będzie clickbaitowy tytuł filmiku. Morawiecki oszukał ruch Chorzów. Przed wyborami, jeszcze chyba w październiku bądź wrześniu, Morawiecki obiecał przekazanie ponad stu milionów na budowę nowego stadionu Ruchu Chorzów. Dwa miesiące później, czyli no, w tym tygodniu, prezydent Chorzowa w rozmowie z Gazetą Wyborczą stwierdził, że ruch nadal czeka na jakąkolwiek decyzję, bo już nie mówię o pieniądzach, nadal czekają na decyzję i po prostu czują się oszukani. I to jest dosłowny cytat z tego prezydenta miasta. Prezydent mówi, że po spotkaniu od razu była informacja z ministerstwa, że jest wszystko pozytywnie rozpatrzone. Potem w okolicach wyborów była kolejna informacja, że wszystko jest na dobrej drodze, a teraz po wyborach sprawa kompletnie ucichła i kontakt z ministerstwem się urwał. Być może dlatego, że Kamil Bortniczuk nie jest już ministrem sportu. I tak naprawdę miasto nie ma teraz z kim rozmawiać na temat stadionu. Natomiast prezydent Chorzowa ma ciągle nadzieję, że nowy rząd dotrzyma obietnicy poprzedniego rządu i skupi się na kontynuacji tego projektu. Miejmy nadzieję, bo ruchowi ten stadion się po prostu należy.
Ale emocje dzisiaj w odcinku, Boże, tyle polityki. Na koniec odcinka sensacja w Brazylii. Po niemal stu jedenastu latach historii w najwyższej lidze rozgrywkowej Santos, w którym grał na przykład Pele, Rodrygo czy Neymar, spada z ligi. Ostatnia porażka, jaką zaliczyli dwa do jednego jeszcze w doliczonym czasie gry, no przelała czarę goryczy. Kibicom się to nie spodobało i w ten sposób wylała się fala kibicowskiej frustracji. Cała dzielnica Vila Belmiro, mam nadzieję, że nie przekręciłem tu nic, została spalona. Strażacy interweniowali całą noc. Co więcej, rozwścieczeni kibice, gdy spotkali na mieście i zobaczyli, że ich napastnik wyjeżdża z klubu, z obiektu samochodem, podpalili również ten samochód. Także no, zamieszki niesamowite, chaos, no trochę się nie dziwię tym sfrustrowanym kibicom, a też pamiętajmy, że w Brazylii ta miłość do futbolu i do klubu jest no minimalnie wyższa i bardziej taka zaciekła niż w Polsce. Ode mnie w odcinku to tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach, subach. Jeżeli tu dotarliście, to napiszcie koniecznie komentarz i widzimy się, nie wiem czy na shortach, bo algorytm YouTube'a strasznie ostatnio znielubił shorty, ale widzimy się na pewno jeszcze w tym tygodniu przed niedzielą. Trzymajcie się i miłego tygodnia.